Syn z ukochaną wnuczką na pogrzebie Soyki. To napisano na wieńcu od rodziny. Pogrzeb Stanisława Soyki odbył się w południe 8 września. Wybitnego artystę żegnał tłum żałobników, w tym pogrążona w smutku i żalu najbliższa rodzina. Syn i wnuczka złożyli wielki wieniec z poruszającymi słowami. Top of the Top Sopot Festival 2025 przerwany, tragiczna informacja o śmierci Stanisława Soyki. Finałowy koncert Top of the Top Sopot Festival 2024, który odbył się 21 sierpnia w Operze Leśnej, został niespodziewanie przerwany. Publiczność zgromadzona w Sopocie oraz widzowie przed ekranami telewizorów oczekiwali występów największych gwiazd polskiej muzyki, w tym Stanisława Soyki. Artysta jeszcze kilka godzin wcześniej uczestniczył w próbie generalnej i przygotowywał się do swojego występu. W trakcie trwania koncertu organizatorzy otrzymali informację o śmierci muzyka. Decyzja o natychmiastowym przerwaniu transmisji została podjęta w porozumieniu z rodziną i władzami festiwalu. Informację o tragedii przekazał ze sceny Mateusz Hładki, podkreślając, że Soyka miał pojawić się wśród występujących artystów, jednak publiczność musi zmierzyć się z dramatyczną wiadomością o jego odejściu. Pogrzeb państwowy Stanisława Soyki, harmonogram i szczegóły uroczystości. Rodzina muzyka, w oficjalnym komunikacie przekazanym mediom, poinformowała, że pogrzeb Stanisława Soyki zaplanowano na 8 września 2024 roku i będzie miał charakter państwowy. Ministerstwo Kultury i Sztuki zapowiedziało udział przedstawicieli władz centralnych, a także wojskowej asysty honorowej, by oddać hołd artyście za jego wkład w rozwój polskiej kultury i muzyki. Harmonogram uroczystości wygląda następująco. 12. Msza święta żałobna w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy, ulica Alfreda Nobla 16, Warszawa. 14. Ceremonia pogrzebowa na cmentarzu wojskowym na Powązkach.
Rodzina podkreśliła, że uroczystości mają charakter intymny i prosi o powstrzymanie się od składania kondolencji, wykonywania zdjęć i zakłócania ciszy. Pogrzeb ma być okazją do godnego pożegnania artysty w atmosferze skupienia i modlitwy. Pogrzeb Stanisława Soyki, tak pożegnali go najbliżsi. Ceremonia pożegnalna obfitowała w skrajne emocje. Cenionego muzyka pożegnali najbliżsi, w tym syn oraz wnuczka. Rodzina złożyła Stanisławowi ogromny wieniec z białych kwiatów. Uwagę przyciągnęły napisy na licznych wstęgach, na których możemy przeczytać: Najbliżsi, ukochanemu mężowi, ukochanemu dziadkowi. Następnie miała miejsce procesja, podczas której żałobnicy towarzyszyli Stanisławowi w jego ostatniej drodze. Urna została złożona na cmentarzu wojskowym na